Cześć! Tak jak już zauważyliście, w Młodzieżowym Uniwersytecie Edukacji Realnej bardzo Was zachęcamy do tego, żebyście szukali wiedzy, szukali fajnych, praktycznych umiejętności, no i spotykali się z inspirującymi ludźmi, którzy mogą się podzielić swoją wiedzą z Wami. Ale dziś robimy trochę odwrotną akcję, dlatego że chcemy zachęcić Was do tego, żebyście się podzielili swoją wiedzą z nami i żebyście Wy stworzyli wideo tutorial dla nas. Stworzenie tutorialu będzie składało się z trzech etapów i dlatego przygotowałam dzisiaj dla Was trzy filmy. Postarajcie się odnaleźć wszystkie trzy, one na pewno są gdzieś niedaleko. Na pierwszym filmie, czyli na tym, który teraz oglądacie, opowiem Wam o tym, jak się przygotować, jak zaplanować Wasz tutorial, jak przygotować wszystkie materiały i na przykład jak zgromadzić sprzęt, nawet gdy nie możemy sobie pozwolić za bardzo na drogie zakupy profesjonalne lampy, profesjonalne mikrofony i tak dalej. Kolejny film to będzie pierwszy tutorial taki związany z oprogramowaniem i będzie to tutorial dotyczący programu O B S Studio. Bardzo Wam go polecam, to jest darmowy program, który, w którym możecie po prostu nagrywać i robić takie fajne plany, na przykład takie jak ja mam tutaj, gdzie widać trochę mnie, a trochę taki slajd, tak, grafikę i wiele różnych rzeczy możecie ze sobą połączyć tutaj i bardzo fajnie nagrywać bez późniejszej potrzeby edycji tych filmów. No ale jeśli ta edycja jednak będzie potrzebna i konieczne będzie zmontowanie kilku scen, to ja też mam dla Was programy, które chciałabym Wam, Wam polecić, a w trzecim naszym spotkaniu, w trzecim wideo pokażę Wam, jak obsługiwać program DaVinci Resolve, czyli też bezpłatny program, bardzo profesjonalny, fenomenalny, w którym możecie nie tylko montować sceny, ale też dodawać efekty specjalne i tworzyć filmy, które są troszeczkę, troszeczkę bardziej zaawansowane i złożone, ale ten program, nie wystraszcie się, on wcale nie jest trudny, więc mam nadzieję, że tutaj też zdobędziecie fajne, nowe umiejętności. Zaczynamy od planowania. Zastanówcie się, na jaki temat możecie przygotować tutorial, czego możecie nauczyć. Może możecie nauczyć czegoś kolegę, koleżankę, ale zastanówcie się, może są takie tematy, które na przykład możecie przekazać nam, starszym, może waszym rodzicom, może waszym nauczycielom, a może waszej babci czy dziadkowi. Czy są takie elementy na przykład technologiczne, które moglibyście wytłumaczyć starszym, bo znacie się przecież na tym świetnie. Może obsługa telefonu, ale może coś zupełnie innego. Może chcielibyście się podzielić na przykład swoimi umiejętnościami muzycznymi, nauczyć kogoś, jak coś zagrać na pianinie, albo jak coś narysować, jak zrobić jakiś taki warsztatowe, jakieś warsztatowe ćwiczenie w stylu do it yourself, czyli takich prac ręcznych, a może jakiś lifehack, albo sprytny sposób na rozwiązanie jakiegoś problemu. Wszystko jedno, spróbujcie to przygotować sami.
Ważne, żeby ten tutorial trwał kilka, kilkanaście, no może kilkadziesiąt minut, ale nie był całym wielkim szkoleniem, no bo przecież pewnie nie macie też te, tyle czasu, ale też jest to trudne do oglądania. Więc wymyślcie taki temat i potem przygotujcie sobie kolejność tych instrukcji, zapiszcie na kartce. Ci z Was, którzy byli na moich zajęciach z planowania projektów i tam mówiliśmy o mapie myśli jako takim sposobie do planowania zadań, może ta mapa myśli też Wam się przydać, bo możecie wtedy łatwo podzielić wszystkie obszary tematyczne i o niczym nie zapomnieć. Na przykład, kiedy chcecie nauczyć programu, no to najpierw musicie powiedzieć, jak się zalogować i wszystkie rzeczy związane z tym logowaniem. Potem, jak dodać nowy plik, jak dodać efekty i tak dalej, i tak dalej. Sobie spokojnie zróbcie plan i zanotujcie wszystkie rzeczy, o których chcecie i musicie powiedzieć w waszym e, tutorialu. I jak już macie ten plan, to zastanówcie się, jakie plany, w sensie planu takiego zdjęciowego, jakie sceny są Wam potrzebne. Bo kiedy to jest taki tutorial, gdzie po prostu ja do Was mówię, no to wiadomo, wystarczyłaby tylko kamera skierowana naprzeciwko mnie, filmujemy, mamy to. Ale może chcemy mieć na przykład jakieś dodatkowe elementy, tak jak ja mam tutaj, czyli chcemy mieć plan, w którym jestem trochę ja, a trochę dodatkowe grafiki, które wykorzystuję, które sobie przygotowałam wcześniej. Gdybym chciała Was nauczyć rysunku, to pewnie przydałaby mi się kamera filmująca blat stołu na jakimś trzymaczku, wysięgniku albo na jakimś ciekawym patencie, który by ten telefon, telefon trzymał i nagrał to, jak, jak pracuję, żeby pokazać praktyczne umiejętności. A może jeśli uczymy programu, potrzebny nam zrzut ekranu z naszego komputera czy z naszego telefonu. Zastanówcie się, czego potrzebujecie, bo nie zawsze jest to takie oczywiste. Z drugiej strony, kiedy już będziecie mieli ten plan, będziecie mogli podjąć decyzję, co musicie przygotować wcześniej. Jeśli rysujecie, no to wiadomo, że wszystkie materiały muszą być już wcześniej przygotowane. Jeśli gotujecie, wszystkie składniki najlepiej, żeby były odmierzone, żeby tutorial był jak najkrótszy i najsprawniej się go oglądało. No a jeśli będziecie opowiadać tak jak ja, no to przydają, przydadzą Wam się jakieś grafiki, może zdjęcia, może instrukcje, które chcecie pokazać na ekranie. I to wszystko trzeba przygotować wcześniej. Chyba jest to taka najbardziej e, czasochłonna część, e, jeśli chodzi o tworzenie tutoriali, ale nie dajcie się zniechęcić, bo potem jest już naprawdę super i jest świetna zabawa. Więc przygotowujcie wszystko. Przy, jeśli chodzi o takie dobre praktyki przy planowaniu scenariusza, to mogłabym się z Wami podzielić jedną, e, która jest dla mnie najtrudniejsza, bo jestem okropną gadułą, o czym już pewnie zdążyliście się <laughs> przekonać na moich poprzednich filmach, żeby się nie rozgadywać. Czyli jak zaczyna, zaczynamy film, to jak najszybciej przejdźmy do rzeczy i opowiadajmy o konkretach, a nie o, e, o tym, kim jesteśmy, hej, dzień dobry, jak się macie, bo czasem na YouTubie szczególnie widać dużo takich e, filmów, gdzie do konkretów przechodzi się w połowie filmu, bo ktoś postanowił opowiedzieć historię swojego poranka e, i to bywa męczące. Także dobre praktyki, staramy się szybko przechodzić dalej. I idąc za tą zasadą, opowiadam Wam o sprzęcie.
No, zakładam, że będziemy kręcić nasz tutorial w warunkach domowych, a nie profesjonalnych, studyjnych, więc musimy po prostu bazować na tym, co mamy. Zastanówcie się, do czego macie dostęp. Jakiś rodzaj kamery będzie nam niezbędny, bo kręcimy wideo, ale może być to kamera w aparacie, w, w zwykłym telefonie i to nam wystarczy. Może być to też kamera w waszym na przykład laptopie czy przy komputerze i to jest świetne rozwiązanie, to się nam bardzo przyda, jeśli zechcemy używać programu O B S, tego z mojego drugiego filmu. E, może to być też oczywiście lustrzanka albo jakiś e, taki zewnętrzny aparat, z którego pliki po prostu zgramy do komputera i będziemy je montowali już wtedy raczej e, na tym etapie programu DaVinci Resolve. Więc zastanówcie się, co macie i wybierzcie najlepszy możliwy e, sprzęt i, e, i, i na pewno sobie z tym poradzicie. Jedna porada jest taka, że jeśli macie zamiar używać kamery w telefonie, to pamiętajcie, że zazwyczaj ta kamera z tyłu, czyli ta, jest lepsza jakościowo niż ta kamera do selfie. W większości przypadków tak będzie, więc lepiej jest oprzeć się pokusie patrzenia na siebie na wyświetlaczu i zrezygnować z kamery do selfie, a jednak stanąć przodem do tej kamery tylniej. Jeśli nie macie statywu, pokombinujcie, na pewno coś wymyślicie. To może być zestaw książek, coś, jakiś przedmiot, który, którym podeprzecie telefon, żeby on stał stabilnie. Trudno jest kręcić z ręki, bo ten ruch wtedy ręki jest widoczny na ekranie, trudno jest się skupić na tym, co ktoś mówi, ale to też jest zawsze opcja. Jak wiecie, dużo jest na przykład live'ów na Instagramie, które coś tłumaczą, które są kręcone z ręki, to też da się oglądać. Ja bym polecała jednak ustabilizować waszą kamerę. Więc to jeśli chodzi o kamerę. Dalej oświetlenie. No jeśli oglądaliście mój film dotyczący rozmów kwalifikacyjnych, wszystkie te zasady tutaj się też tak samo sprawdzają. Ja absolutnie uważam, że światło podstawowe jest bardzo, bardzo ważne, ale nie chodzi mi o to, żebyście inwestowali w jakiś wielki sprzęt oświetleniowy, tylko żebyście usiedli zawsze przodem do światła, a nie tyłem do, do na przykład do okna. No często przy rozmowach online widzicie, że ktoś siedzi tyłem do, do okna i ma taką smugę światła wokół siebie, a jeszcze nie daj Boże ma niewyczyszczony obiektyw kamery, tylko taki, jak ja mówię, zamaślony i po prostu wszystko jest zasmużone, bardzo słabo widać taką osobę, także zwróćcie na to uwagę. Jeśli nie macie dodatkowego sztucznego źródła światła, siadacie naprzeciwko okna, najlepiej w dzień, im jaśniejszy dzień, tym lepiej. I macie, macie wtedy fajne światło i dobrze Was widać i od razu zyskujecie kilka punktów w górę, jeśli chodzi o jakość Waszej kamery i tego, jak Was widać, więc bardzo polecam.
Oczywiście, jeśli zechcecie potem dalej kontynuować swoją przygodę z kręceniem siebie, na przykład jako vloger, czy jako twórca takich tutoriali, do czego zachęcam, to w przyszłości możecie sobie zainwestować w oświetlenie. I tutaj takie najpopularniejsze lampy, które służą jako takie słoneczka. Ja tak widzicie, mam tutaj mocne, mocne słoneczko, jak ja to nazywam, które jest najprostszą lampą akurat. To jest lampa z parasolką. Bardzo tanią, taka parasolka kosztuje dosłownie kilkanaście złotych, do tego jest żarówka za kilkadziesiąt złotych, taka żarówka fotograficzna i ona jest osadzona na statywie w specjalnym, w takiej specjalnej obsadce. Ale może być to też taka lampa, którą tutaj specjalnie Wam postawiłam. Jak widzicie, ja mogłam sobie pozwolić tutaj na światło z tyłu tej lampy, dlatego że światło, które mam z przodu, jest silniejsze. To jest taki typowy ring, możecie je zobaczyć przy, na przykład w, przy, na filmach u vlogerek makijażowych, bo one bardzo ładnie i dobrze oświetlają twarz. Ja wolę lampy większe, taką lampę z parasolką, dlatego że one oświetlają cały plan, a nie tylko twarz, czyli nie tylko ja jestem jasna, ale jakby widzicie mnie w jasnym, w jasnym pokoju. Dodatkowo są też oczywiście inne lampy, są takie panele LEDowe, prostokątne, kwadratowe, albo softboxy, które, które są taką nakładką trochę przypominającą namiot, nakładaną na żarówkę. No i one trochę bardziej pozwalają ukierunkować światło. Ja wciąż wolę te zwykłe parasolki od softboxów, dlatego że one oświetlają bardzo ładnie cały plan i tutaj przetestowałam różne rozwiązania i to jest moje e, ulubione. E, Jeśli interesuje Was sprzęt, to na spotkaniu live możemy o tym pogadać, mogę Wam pokazać, jak te sprzęty konkretnie wyglądają i też doradzić, gdzie je można kupić. Ale pamiętajcie, nie pozwólcie, żeby brak tych lamp Was ograniczył i powstrzymał przed nakręceniem e, swoich pierwszych e, filmów, jeśli tylko macie taką ochotę i, i, i temat, e, żeby się czymś fajnym podzielić. Więc mamy oświetlenie za sobą, bardzo ważny temat. Przejdźmy do dźwięku. I tu znowu, oczywiście, moglibyśmy rozmawiać o mikrofonach. Odsyłam Was do filmu, który przygotował dla Was Kuba ostatnio na Akademii Talentów. W filmie o mikrofonach, o kartach, zewnętrznych kartach dźwiękowych, czy interfejsach i o programach do edycji dźwięku. Fenomenalny materiał, naprawdę można się bardzo dużo z niego nauczyć, ale znowu, nawet jeśli dysponujecie tylko po prostu, nie wiem, słuchawkami, o, tutaj mam ich kilka splątanych, jak to słuchawki, e, słuchawkami z mikrofonem e, takim na kablu, czy słuchawkami bezprzewodowymi, to co ja radzę, jeśli macie kilka wersji słuchawek, podobnie jak przy rozmowach kwalifikacyjnych, przetestujcie, nagrajcie kilka słów mówionych do każdego mikrofonu i zobaczcie po prostu potem na nagraniu, gdzie słychać Was najlepiej, a gdzie najmniej na przykład szumy z tła. I rzeczywiście ja mam takie doświadczenia, że te słuchawki na kablu są bardzo, bardzo dobre, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Oczywiście chyba, że to są jakieś takie naprawdę najtańsze chińskie słuchawki z najtańszym chińskim mikrofonem. Wtedy to bywa problematyczne. Bardzo ważne jest, żeby zwrócić uwagę, żeby nic tutaj nie dotykało tego mikrofonu, nie szurało, bo to będzie wydawało dodatkowy dźwięk przy nagraniu. Więc to wszystko sprawdzicie na nagraniu próbnym, które, kochani, robimy zawsze. Zawsze zanim zaczniecie mówić już tak na serio do kamery, robimy nagranie próbne, gdzie sprawdzamy, czy na pewno dobrze siedzimy, bo może jednak powinnam się trochę przesunąć w tą stronę. <laughs> E, może w górę, może w dół, może światło trochę za bardzo świeci, może nie mówię wystarczająco wyraźnie, może jakiś dźwięk z tła e, przeszkadza, a może e, trzeba coś podgłośnić, ściszyć albo właściwie w ogóle włączyć, bo się nie nagrywa. Naprawdę lepiej, żeby te błędy wy-, wyszły na nagraniu próbnym, a nie potem na końcowym efekcie, gdzie już się namęczyliście, opowiedzieliście o wszystkim i ups, niektórych rzeczy już naprawdę nie da się e, poprawić, więc e, zawsze, zawsze nagranie próbne. No jak już mamy te nagranie, mamy nasz plik, e, albo nawet pliki, bo pewnie to, to, to nie zawsze wychodzi tak, że za jednym ujęciem nam się udaje cała lekcja, e, to potrzebujemy e, programów. Jeśli nagrywamy w komputerze, to dodatkowo jeszcze potrzebujemy programu do wykonania tego nagrania, bo w telefonie nagrywamy po prostu aparatem. I tutaj, jeśli chodzi o nagrywanie w telefonie, to z tego aparatu możemy pomontować nasz film. Jeśli mamy telefon Apple, to możemy użyć darmowego programu iMovie, który jest super prosty, bardzo przyjazny i dostępny zazwyczaj domyślnie na telefonach. No ale nie każdy ma telefon Apple, na każdym innym można na przykład użyć programu Filmora Go, który jest właśnie dostępny i na telefony z iOS-em, i na telefony z Androidem. I to jest też bardzo prosty, darmowy program do montażu wideo. Możecie sobie taką aplikację ściągnąć z waszego sklepu z aplikacjami i poćwiczyć łączenie różnych filmów i różnych efektów w tym programie. Wiecie co, ja też tutaj zapisałam na przykład TikTok, który świetnie, <laughs> świetnie jest wykorzystywany przez wielu twórców do, do montowania wideo właśnie. Więc jeśli macie ochotę zrobić w takim TikTokowym stylu szybki tutorial, to to też jest fajny pomysł. Oczywiście pamiętamy wtedy, żeby kręcić raczej pionowo, no i też trochę ten TikTok, jeśli go używacie, to wiecie, narzuca styl naszej twórczości. No ale jeśli mamy do dyspozycji komputer, to tutaj otwierają się przed nami olbrzymie możliwości. E, możemy filmować za pomocą programu O B S Studio.
i doda- dodawać najróżniejsze efekty, takie jak na przykład plansze graficzne na naszym ekranie, czy jakieś napisy, podpisy, przerywać obrazkami bez potrzeby późniejszego montażu. No i przede wszystkim to jest taki program, w którym łatwo nagramy nasz, naszą, to, to co pokazuje nasza kamera. A jak już mamy gotowe pliki, to bez problemu zmontujemy je w programie DaVinci Resolve, który Wam pokażę w kolejnym, w kolejnych, w trzecim odcinku. Tutaj jeszcze z gwiazdką zapisałam YouTube Studio. Dlaczego? Dlatego, że nie każdy wie, że twórcy internetowi, którzy używają YouTube'a, mają dostęp do, do YouTube Studio, czyli do takiego podstawowego narzędzia, do też do bardzo podstawowej edycji filmów, więc tam też takie narzędzie jest. Ja tutaj polecam Wam te dwa, do których przygotowałam tutoriale, ale tak naprawdę ze względu na ich dostępność, także decyzja zawsze należy do Was i tych programów jest mnóstwo. Jeśli znacie jakieś jeszcze fajne, to mam nadzieję, że na Facebooku Akademii Talentów podzielicie się swoimi ulubionymi programami i doradzicie też innym uczestnikom, z czego mogą korzystać. A może Wasz tutorial właśnie będzie dotyczył obsługi któregoś z Waszych ulubionych programów. Ostatnia rzecz, bardzo ważna z mojego punktu widzenia, ponieważ ja bardzo lubię e, filmy, w których jest fajna muzyka, no ale powinniście wiedzieć, że nie każdej muzyki <laughs> możecie używać w taki sposób, że sobie po prostu bierzemy ze Spotify'a, czy ściągamy M P trzy znalezioną w internecie, czy z YouTube'a. Ta muzyka jest zawsze jak, objęta jakimiś prawami autorskimi. Jeśli użyjecie znanej piosenki w swoim tutorialu i wrzuci, wrzucicie to potem na YouTube'a, liczyć, musicie się liczyć z tym, że zostanie wycięty w ogóle głos z tego filmu. Algorytmy YouTube'a całkiem nieźle radzą sobie ze znajdywaniem takich piosenek nielegalnie użytych, więc skąd brać y, taką muzykę legalną? No tutaj możecie sobie zrobić zrzut ekranu albo zapauzować i zanotować. Polecam Wam trzy E, takie adresy. Adresów jest mnóstwo. Jeśli potrzebujecie więcej, to dajcie mi znać, chętnie się z Wami podzielę. Ale to są takie trzy, cztery, cztery adresy, które e, sobie zanotowałam jako pierwsze. E, to jest Incompetech, Incompetech, Film Music kropka i o, e, przepraszam za e, to, że się plączę, Free Music Archive kropka org, Museopen kropka org i purple planet kropka com. I to są cztery takie serwisy, w których możecie znaleźć muzykę do pobrania, muzykę na licencji Creative Commons. I te, ta licencja Creative Commons to jest taka właśnie licencja, która pozwoli Wam za darmo korzystać z tych e, piosenek pod warunkiem, że e, w większości przypadków tak jest, pod warunkiem, że mm, w opisie filmu umieścicie autora i tytuł piosenki. Także to jest ta forma zapłaty, którą wykonujecie i w zamian za to możecie w tych filmach, tych filmach niekomercyjnych, takich na przykład na YouTube'a, wykorzystywać tę muzykę za darmo. Także jeśli szukacie takiej muzyki, to polecam, to jest taka bardzo przydatna informacja.
Kochani, to tyle. Mam nadzieję, że jesteście już gotowi. Teraz daję Wam chwilę, przemyślcie temat, napiszcie sobie na karteczce różne pomysły co do Waszych tutoriali, czego moglibyście nauczyć Waszych widzów. I widzimy się za chwilę w następnym filmie, w którym pokażę Wam, jak nagrywać w O B S Studio. Dzięki!